Jest to ssak i można powiedzieć, mówienie o tym, że to jest bałtycki delfin, jest najbardziej przybliżone.
Czy jest ssakiem? Ssakiem, ssakiem. Tak, jak się zdaje, jest ssakiem. No, wie pan, też moja wiedza na temat morświnów nie jest, powiedzmy, <laughs> wiedzą specjalistyczną. Natomiast wiem, że takie stworzenie jest i nie jest mu lekko teraz, jeżeli chodzi o Morze Bałtyckie.
No, wygląda troszkę bardziej delfinowato niż foka.
Morświn jest to ssak morski, zresztą pływający w naszym Bałtyku i chroniony przez naszą piękną stację oceanograficzną na Helu.
A jak taki morświn wygląda? Co przypomina?
Przypomina psa pływającego.
Przypomina psa w jaki sposób?
Taki, że podobnie jak pies ma łeb. Co prawda takie psy dobrze wypasione starszych pań, taki ma kadłubek.
Bardziej labrador czy...
No trochę labrador, bo to trochę jest duże zwierzę.
Bywam bardzo często w miejscu, z którego pochodzi moja żona, czyli w Gdyni Orłowie, a tam są wszędzie tablice o ochronie polskiego morświna, więc na temacie morświna nie popłynę, nie zginę. Bardzo dobrze tym sympatycznym zwierzakom życzę.
Oczywiście rybaków trzeba uświadamiać, prawda, że morświn nie jest rybą jadalną, więc byłoby dobrze go wypuścić.